witam serdecznie dzisiaj zrobimy ciasto pleśniak z truskawkami potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej szklanka o pojemności 250 szczyptę soli pół szklanki cukru pudru półtora łyżeczki proszku do pieczenia 25 deko masła masła mam 20 dekowe 6 żółtek i 1 łyżkę kakao. Jeżeli byśmy potrzebowali, to dodatkowo 1 łyżkę wody. A na bezę będziemy potrzebować białka pozostawione z ciasta, pół szklanki cukru, pudru i dwie łyżki kisielu. Tutaj mam. 60 dekotruskawek truskawek i 2 łyżki kisielu teraz zarabiam ciasto do mąki ścieram masło dodaję proszek tutaj miałam 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia masło obtaczam w mące i ścieram ciasto kruche również możemy zrobić w robocie Wszystkie składniki ciasta kruchego przekładamy do robota, uruchamiamy i gotowe ciasto wyjmujemy, bo ciasto należy później podzielić i z jedną częścią na trzy części, z jedną częścią połączymy z kakao. Ciasto podzielimy na części. Jedną część wyłożymy, drugą część zamrozimy, a trzecią połączymy z kakao. W pleśniach z truskawkami jest to takie bardzo efektowne ciasto. Masło już mamy starte, dodaję żółtka i zarabiam ciasto. Ciasto należy szybko ruchami zarobić, bo to musi być ciasto kruche. Nie wyrabiamy za długo. Należy schłodzić, jedną część zamrozimy, Znaczy się damy do zamrażarki. A te dwie pozostałe damy do lodówki. Tak, ciasto już mamy. Troszeczkę siły trzeba włożyć, bo w robocie byśmy mieli szybciutko, ale ja chciałam pokazać wyrabiane ciasto kruche ręcznie. Tak. Tak, ciasto już mamy i tak już. Wspominałam, dzielimy na części. I do lodówki, do zamrażarki, a trzecia część z kakao. Ja sobie formuję taki wałek i dzielę na trzy części. Ja zawsze sobie dzielę, że. Największą część wykładam na blaszkę. A te dwie części dzielę na pół. Tak to sobie robię. I do tej, przepraszam, jednej części ciasta dołożę kakao i przerobię. Ciasto w zamrażarce będzie pół godziny, a te dwa ciasta będą w lodówce. To jest przygotowane ciasto na <laughs> pleśniak z truskawkami. Truskawki oprószę kisielem, białka ubiję na sztywno z cukrem i niewielką ilością soli i później połączymy ciasto. Tak. Ciasto już mam gotowe. Tak wygląda przygotowane ciasto na ciasto pleśniak z ruskawkami, które wędruje to do zamrażarki, a te dwa do lodówki. Ciasto Jasne i kakaowe mam wyłożone w formie 17 na 27 Wyłożyłam sobie to poprzyciskałam palcami, a tu sobie zrobiłam z ciasta kakaowego takie ruloniki i wyłożyłam 5 ruloników. I teraz pianę ubiję ze szczyptą soli cukrem i dodam kisiel A truskawki opruszę kisielem i wymieszam. I już będziemy składać ciasto. Tak. Tak mam przygotowane ciasto. Teraz ubijam pianę z cukrem na sztywno. Białka już mam ubite, dodaję pisę i dokładnie należy pomieszać. Tak, i tak przygotowane. Białka będziemy wykładać na ciaski. Część ja to sobie w ten sposób zrobię. Część wyłożę. tego skarbu na całą powierzchnię Całą powierzchnię starajmy się rozprowadzić. Ja zaznaczam, że to też w zależności od jajek. Ja mam duże jajka. Jeżeli jajka są małe, to należy zwiększyć o jedno jajko. I jeszcze mamy. Tak, I teraz już mamy przygotowane, rozprowadzone, a na wierzch ścieramy pozostawione ciasto. Ciasto było w I pleśniak powędzimy do lodów, przepraszam, do, zamraż do piekarnika na. Około godziny czasu, powtarzam, wszystko zależy, jaki mamy piecyk. Jeżeli ja mam piecyk gazowy, więc ciasto będę piekła godzinę czasu. Możemy troszkę zwiększyć blaszkę, bo ja nie mam takiej blaszki, a moje ciasto będzie wysokie. Jeżeli blaszkę zwiększymy, to to ciasto będzie takie troszeczkę. O, I tak przygotowany pleśniak na godzinę czasu do piekarnika. W 170 stopniach będzie. I tak oto wygląda pleśniak z truskawkami. Wiesz, opróżmy cukrem pudrem. ciasto najlepiej zostawić na, na drugi dzień, ale jak Ukroję kawałeczek. Tak wygląda ciasto, pleśniak z truskawkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę pleśniak z kropkami